Każdego dnia w Polsce popełniane są tysiące przestępstw. Na kanale Wiadomości Kryminalne codziennie znajdziecie najbardziej szokujące przestępstwa z kraju i ze świata. Makabryczne odkrycie miało miejsce przy ulicy Długosza w Poznaniu. W jednym z mieszkań znaleziono ciała dwóch kobiet. Policja wykluczyła udział osób trzecich, a zdarzenie nie ma charakteru kryminalnego. Jak poinformował młodszy aspirant Łukasz Paterski, rzecznik prasowy Komendy Miejskiej Policji w Poznaniu, sytuacja została zgłoszona w sobotę, szesnastego listopada, przez zaniepokojonego mieszkańca kamienicy. Mężczyzna, który zadzwonił na numer alarmowy sto dwanaście, poinformował służby, że od dłuższego czasu nie widział swoich sąsiadek ani nie miał z nimi kontaktu. Na miejsce skierowano patrol policji oraz zastęp straży pożarnej. Drzwi do mieszkania były zamknięte od wewnątrz, dlatego strażacy musieli użyć siły, aby wejść do środka. Wewnątrz ujawniono ciała dwóch kobiet w wieku siedemdziesięciu dwóch i pięćdziesięciu siedmiu lat. Jak relacjonował młodszy aspirant Łukasz Paterski w rozmowie z portalem Radio Z, przez kilka godzin na miejscu pracowali policjanci z grupy dochodzeniowo-śledczej pod nadzorem prokuratora. Wykluczyliśmy udział osób trzecich w tym zdarzeniu. Nie ma ono charakteru kryminalnego, zaznaczył rzecznik policji. Według nieoficjalnych ustaleń obie kobiety cierpiały na przewlekłe choroby i żyły w skrajnych warunkach higienicznych. Śledczy potwierdzili, że drzwi były zamknięte od środka, a w mieszkaniu nie znaleziono żadnych śladów plądrowania ani przemocy. Prokurator zdecydował o skierowaniu ciał kobiet na badania sekcyjne, które mają dostarczyć jednoznacznej odpowiedzi na pytanie o przyczyny ich śmierci. Pościg za pijanym obywatelem Gruzji, który rozpoczął się w Nadarzynie w powiecie pruszkowskim, zakończył się na warszawskiej Ochocie. Podczas akcji policjanci zmuszeni byli użyć broni służbowej. Do zdarzenia doszło w niedzielę, dwudziestego czwartego listopada, około godziny dwudziestej pierwszej. Oznakowany patrol Wydziału Ruchu Drogowego z Komendy Powiatowej Policji w Pruszkowie prowadził rutynową służbę na trasie S osiem w rejonie Nadarzyna. Policjanci zauważyli ciemnego Volkswagena Golfa, którego kierowca nieustannie zmieniał pasy ruchu. Zaparowane szyby pojazdu wzbudziły podejrzenia funkcjonariuszy, że kierujący może być pod wpływem alkoholu. Policjanci podjęli próbę zatrzymania pojazdu do kontroli, używając sygnałów świetlnych i dźwiękowych. Kierowca zignorował ich polecenia i zaczął uciekać w kierunku Warszawy.
Pościg trwał kilkanaście minut na dystansie około siedemnastu kilometrów, przenosząc się z powiatu pruszkowskiego na ulicę stolicy. Uciekinier dynamicznie zmieniał pasy ruchu, przejeżdżał skrzyżowania na czerwonym świetle, a jego jazda stwarzała poważne zagrożenie dla innych uczestników ruchu. Kulminacja pościgu nastąpiła w Alejach Jerozolimskich w okolicach numeru sto osiemdziesiąt jeden. Kierowca Volkswagena zjechał z jezdni, przejechał przez pas zieleni i chodnik, po czym zatrzymał się na drodze dla rowerów. Z pojazdu wybiegło dwóch mężczyzn, którzy próbowali uciec pieszo. Policjanci natychmiast rozpoczęli pieszy pościg. W trakcie działań funkcjonariusze użyli broni służbowej. Jeden z policjantów oddał osiem strzałów ostrzegawczych w powietrze, krzycząc: „Stój, policja!”. Strzały miały na celu zaalarmowanie innych funkcjonariuszy, wezwanie wsparcia oraz zmuszenie uciekających do określonego zachowania. Obaj mężczyźni zostali zatrzymani. Pasażer Volkswagena został obezwładniony na miejscu, natomiast kierowca kontynuował ucieczkę, wbiegając na teren podziemnego parkingu, z którego nie miał już drogi ucieczki. Badanie alkomatem wykazało, że kierujący miał ponad jeden promil alkoholu w wydychanym powietrzu. Obaj mężczyźni zostali przewiezieni na komendę policji w Pruszkowie, gdzie obecnie przebywają. Wkrótce będą prowadzone z nimi czynności procesowe. Jacek T., wychowawca z Okręgowego Ośrodka Wychowawczego w Jerzmanicach-Zdroju na Dolnym Śląsku, trafił do aresztu na dwa miesiące. Decyzję w tej sprawie podjął w środę dwudziestego ósmego listopada Sąd Rejonowy w Złotorii. Mężczyzna jest podejrzany o znęcanie się fizyczne i psychiczne nad trzynastoletnim podopiecznym, co miało doprowadzić chłopca do próby samobójczej. Za zarzucane czyny Jackowi T. grozi kara od dwóch do piętnastu lat pozbawienia wolności. Trzynastoletni chłopiec, który stał się ofiarą domniemanych działań wychowawcy, próbował odebrać sobie życie. Po reanimacji przywrócono mu funkcje życiowe, a następnie przetransportowano go do szpitala w Legnicy, gdzie znajduje się pod opieką lekarzy. Jak podali dziennikarze, stan chłopca jest stabilny, lecz pozostaje on w śpiączce farmakologicznej. Sprawa wzbudziła duże poruszenie, a nadzór nad śledztwem objęło Ministerstwo Sprawiedliwości. Wiceminister Maria Ejchart poinformowała, że funkcjonowanie ośrodka wychowawczego w Jerzmanicach-Zdroju podlega obecnie szczegółowej kontroli ekspertów z ministerstwa.
Proszę Państwa, nasza reakcja była natychmiastowa. Od razu przyjechał tutaj wizytator z Ministerstwa Sprawiedliwości. Też od razu zleciliśmy zawiadomienie prokuratury. Wychowawca, który, o którym powiedziałam, ma postawione już zarzuty.
Młoda, osiemnastoletnia kobieta stała się ofiarą porwania przez swojego byłego partnera, który w dramatyczny sposób postanowił zmusić ją do rozmowy. Mężczyzna, zakochany w dziewczynie, uprowadził ją i przetrzymywał w swoim domu, uniemożliwiając kontakt z rodziną. Zrozpaczonej nastolatce na pomoc przyszły policjantki z Nysy, które szybko zakończyły tę niebezpieczną sytuację. Do zdarzenia doszło na terenie powiatu nyskiego. Zaczęło się od niewinnego zaproszenia do rozmowy. Mężczyzna, dwudziestopięcioletni mieszkaniec regionu, pod pretekstem porozmawiania zwabił swoją byłą partnerkę do samochodu. Jednak zamiast rozmowy, dziewczyna stała się ofiarą brutalnego porwania. Mężczyzna wciągnął ją do pojazdu i odjechał, grożąc jej w trakcie jazdy pozbawieniem życia. Na szczęście, zanim porywacz odebrał jej telefon i usunął kartę SIM, osiemnastolatka zdążyła powiadomić matkę o niebezpiecznej sytuacji. To pozwoliło rodzinie zaalarmować policję. Funkcjonariusze szybko ustalili, że mężczyzna wywiózł dziewczynę do swojego domu, gdzie zamknął się z nią w jednym z pomieszczeń, zabarykadowując się od środka. Na miejsce natychmiast skierowano patrol nyskich policjantek, które zareagowały błyskawicznie. Udało im się wejść do domu, uwolnić przetrzymywaną dziewczynę i zapewnić jej bezpieczeństwo.
A to cię przytrzymała babcia w lesie, tak? Dobra. Siądziesz sobie z tyłu na spokojnie i zaraz mi wszystko poopowiadam. I właśnie on napisał, że chce przyjechać porozmawiać. No to myślałam, że chce tylko porozmawiać. A on zaczął mną szarpać z przodu w aucie. Ze mną nie skończy albo w słupek wjedzie i nas zabije, że skoro nie chce z nim być, bo ja... Na spokojnie, już jesteś bezpieczna. Nic na szczęście.
Jak wynika z relacji pokrzywdzonej, w trakcie uprowadzenia mężczyzna groził, że wjedzie w słup i pozbawi ich oboje życia, jeśli nie zdecyduje się do niego wrócić. Napisał mi, że chce porozmawiać. Myślałam, że chodzi tylko o rozmowę. Ale w aucie zaczął mnie szarpać i mówił, że nas zabije, jeśli nie będę z nim. Opowiadała po uwolnieniu roztrzęsiona osiemnastolatka. Podczas interwencji ustalono, że mężczyzna prowadził samochód pod wpływem alkoholu, mając półtora promila w wydychanym powietrzu. Po zatrzymaniu usłyszał zarzuty pozbawienia wolności, kierowania gróźb karalnych, naruszenia nietykalności cielesnej oraz prowadzenia pojazdu w stanie nietrzeźwości. Na wniosek policjantów i prokuratora sąd zastosował wobec niego policyjny dozór oraz zakaz zbliżania się do pokrzywdzonej.
Funkcjonariusze Centralnego Biura Śledczego Policji we współpracy z Mazowieckim Urzędem Celno-Skarbowym w Warszawie prowadzą śledztwo przeciwko zorganizowanej grupie przestępczej działającej na terenie całego kraju. Grupa ta zajmowała się udzielaniem nielegalnych pożyczek bez wpisu do rejestru instytucji pożyczkowych oraz żądaniem od klientów uiszczenia wygórowanych kosztów pozaodsetkowych, które przekraczały dopuszczalne prawem limity co najmniej dwukrotnie. Działania operacyjne prowadzone przez śledczych umożliwiły zgromadzenie materiału dowodowego pozwalającego na ustalenie tożsamości i zatrzymanie osób zaangażowanych w ten przestępczy proceder. W wyniku realizacji działań w pierwszej połowie listopada zatrzymano czternaście osób, z czego większość usłyszała zarzuty udziału w zorganizowanej grupie przestępczej, a trzy osoby są podejrzane o jej kierowanie. W ramach śledztwa przeprowadzono czynności procesowe na terenie siedmiu województw, zabezpieczając obszerny materiał dowodowy związany z działalnością zarówno osób fizycznych, jak i firm uczestniczących w procederze. Podczas przeszukania jednej z nieruchomości należących do lidera grupy ujawniono i zabezpieczono złoto inwestycyjne oraz monety kolekcjonerskie o łącznej wartości szacowanej na około milion złotych. Ponadto znaleziono gotówkę w różnych walutach, również o wartości blisko miliona złotych. Generalny Inspektor Informacji Finansowej dokonał blokady środków finansowych na rachunkach bankowych należących do lidera grupy oraz trzech spółek wykorzystywanych do prowadzenia nielegalnej działalności. Łączna wartość zablokowanych aktywów wyniosła około osiem milionów złotych, a prokuratura zabezpieczyła mienie o łącznej wartości przekraczającej dziewiętnaście milionów złotych. Podejrzani usłyszeli w prokuraturze okręgowej w Warszawie zarzuty dotyczące kierowania i udziału w zorganizowanej grupie przestępczej, oszustw oraz prania pieniędzy pochodzących z przestępstwa. Sąd Rejonowy dla Warszawy Mokotowa na wniosek prokuratora zastosował wobec czterech zatrzymanych osób tymczasowe aresztowanie na okres trzech miesięcy. Śledztwo w tej sprawie ma charakter rozwojowy. Funkcjonariusze kontynuują działania zmierzające do ustalenia pełnego składu grupy przestępczej, jej struktury oraz źródeł nielegalnych zysków. Prokuratura dąży także do zabezpieczenia środków na przyszłe roszczenia odszkodowawcze licznych poszkodowanych, których straty szacowane są na wielomilionowe kwoty. We wtorek na przejeździe kolejowym w Nowej Suchej doszło do groźnego wypadku z udziałem pociągu Intercity Rejewski relacji Bydgoszcz-Lublin oraz ciężarówki. Nagranie z monitoringu opublikowane przez Polskie Linie Kolejowe ukazuje dramatyczny przebieg zdarzenia. Straty materialne oszacowano na ponad dwanaście milionów złotych, a siedem osób trafiło pod opiekę medyczną. Do wypadku doszło około godziny dwunastej. Skład pociągu przewoził sto dwadzieścia pięć osób. Choć kierowcy ciężarówki nic się nie stało, siedmiu pasażerów pociągu wymagało pomocy medycznej. Nagranie z monitoringu ujawnia przebieg zdarzenia. Przed zamkniętymi rogatkami zatrzymały się dwa samochody osobowe, oczekując na przejazd pociągu.
Chwilę później do przejazdu podjechała ciężarówka, której kierowca zignorował opadające ponownie rogatki. Wjechał na tory, niszcząc jedną z zapór, a następnie zatrzymał pojazd na środku torowiska. Na filmie widać, jak kierowca ciężarówki wysiada z pojazdu i nerwowo biega po przejeździe, rozglądając się. Gdy zauważył nadjeżdżający pociąg, próbował ostrzec maszynistę, machając rękami w jego kierunku. Niestety pociąg nie zdołał wyhamować. Kierowca w ostatniej chwili oddalił się, a skład z potężną siłą uderzył w ciężarówkę. Pojazd został odrzucony na pobocze, niszcząc infrastrukturę drogową i kolejową. Skutki zdarzenia okazały się poważne. Łączne opóźnienia pociągów wyniosły ponad trzy i pół tysiąca minut, a kluczowa magistrala kolejowa została zablokowana. Koszty naprawy uszkodzonej infrastruktury oraz taboru oszacowano na dwanaście milionów złotych. Ponadto setki pasażerów nie dotarło do celu swoich podróży. Pod nagraniem opublikowanym przez Polskie Linie Kolejowe pojawił się komentarz. Kierowca zrobił wszystko odwrotnie niż podpowiada logika. Wystarczyło przestrzegać zasad i przepisów, a do tragedii by nie doszło. Polskie Koleje Państwowe zapowiedziały również, że sprawca zostanie obciążony kosztami związanymi z uszkodzeniami infrastruktury, taboru oraz przeprowadzeniem akcji ratunkowej. Aktywiści z organizacji Ostatnie Pokolenie ponownie zablokowali Wisłostradę, wywołując ogromne korki i frustrację kierowców. Do zdarzenia doszło w środę, kiedy młodzi demonstranci usiedli na jezdni, uniemożliwiając ruch. Na miejscu szybko pojawiła się policja, która interweniowała, usuwając protestujących z drogi. Na miejscu dochodziło do licznych sprzeczek między kierowcami a aktywistami.
Zajęcia mam brak? Ci w łeb, twoja Nie dla takich baranów.
Zdenerwowanie uczestników ruchu było wyraźnie widoczne. Jeden z kierowców, rozmawiając z reporterem Wirtualnej Polski, wyraził swoją irytację. To nie jest protest, proszę iść pod Sejm, tutaj ludzie jeżdżą do pracy i z pracy. Policjanci, aby przywrócić ruch na kluczowej arterii, musieli siłą zdjąć młodych ludzi z jezdni. Jedna z aktywistek, rozmawiając z dziennikarzami, przeprosiła za utrudnienia, ale podkreśliła, że w jej opinii jest to jedyna skuteczna forma protestu. Mam dwadzieścia lat i jako młoda osoba nie widzę perspektyw, tłumaczyła. To już kolejna akcja ostatniego pokolenia na Wisłostradzie w ostatnich dniach. Podobne wydarzenie miało miejsce w poniedziałek, co również wywołało chaos komunikacyjny. Wracam z pracy, jestem po dobie. Dzięki tej formie ludzie będą ich nienawidzić, bo blokują całe miasto, skomentował w rozmowie z Wirtualną Polską jeden z kierowców, Jakub Bujnik. Aktywiści zapowiadają kontynuację swoich działań. Ostatnie pokolenie działa już w wielu miejscach w Polsce. Ludzie mobilizują się we Wrocławiu, Krakowie, na Śląsku, w Poznaniu i Warszawie. Z końcem listopada wszyscy przyjadą do stolicy i założą pomarańczowe kamizelki. Od dwudziestego piątego listopada będziemy przez kilka tygodni wciąż i wciąż blokować Wisłostradę. Zamienimy ją w stałe miejsce obywatelskiego oporu, zapowiedzieli w mediach społecznościowych. Pomimo ich deklaracji, forma protestu budzi ogromne kontrowersje. Dla wielu mieszkańców Warszawy takie działania są źródłem niepotrzebnych utrudnień i zwiększają niechęć do aktywistów, którzy, jak twierdzą niektórzy, nie trafiają do społeczeństwa w sposób konstruktywny, a jedynie wywołują złość. Warszawscy policjanci zatrzymali trzydziestodwuletniego obywatela Gruzji podejrzanego o dokonanie serii brutalnych napadów na starsze kobiety. Mężczyzna wybierał swoje ofiary wśród klientek banków i kantorów, które obserwował podczas dokonywania transakcji finansowych. Następnie śledził je, a na klatkach schodowych atakował z użyciem przemocy, okradał i zrzucał ze schodów. Śledztwo w tej sprawie prowadzili funkcjonariusze z Wydziału do Walki z Przestępczością przeciwko Życiu i Zdrowiu Komendy Stołecznej Policji. Po szczegółowej analizie zebranego materiału dowodowego oraz intensywnych działaniach operacyjnych ustalili tożsamość napastnika. Wizerunek mężczyzny został rozpowszechniony wśród wszystkich stołecznych funkcjonariuszy. Z ustaleń śledczych wynika, że sprawca działał na terenie kilku warszawskich dzielnic. Wytypowane ofiary napadał na klatkach schodowych ich budynków, brutalnie zabierał torebki z pieniędzmi, dokumentami i innymi wartościowymi przedmiotami, a następnie spychał seniorki ze schodów.
Jedna z poszkodowanych, siedemdziesięciosiedmioletnia kobieta, doznała poważnych obrażeń, w tym złamań obu rąk, nosa oraz obrażeń głowy. Do zatrzymania podejrzanego doszło w piątek przy rondzie Dmowskiego. Funkcjonariusze z Wydziału Wywiadowczo-Patrolowego Komendy Stołecznej Policji rozpoznali mężczyznę na przystanku autobusowym. Współpracując ze śródmiejskimi kryminalnymi, przeprowadzili skuteczną akcję zatrzymania. Przy podejrzanym znaleziono nóż, co zwiększyło powagę zarzutów. Trzydziestodwulatek został przewieziony na komendę, gdzie usłyszał zarzuty rozboju, spowodowania ciężkiego uszczerbku na zdrowiu oraz kradzieży. Na wniosek prokuratury sąd zastosował wobec niego tymczasowe aresztowanie na okres trzech miesięcy. Policjanci podkreślają, że sprawa ma charakter rozwojowy i nie wykluczają postawienia kolejnych zarzutów. Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.